Dziś sobota, jedenastego maja. W związku z tym, że w Liceum Sienkiewicza odbywają się targi i kiermasz roślin, postanowiłem go jako zimnogrodnik odwiedzić. No to co, wchodzimy. Tradycyjnie widzę na zewnątrz odbywa się kiermasz drzewek owocowych. Co my tu mamy? Klon palmowy, hortensje. O, piękne rododendrony, róże na pniu. Można także kupić obrazy, ale obrazy dziś mnie nie interesują. Są jak najbardziej, widzę, co my tu mamy. Skalniaki. Dobra. O, są niskie kosaćce, które mnie interesują. Miniaturowe naskalniaki. Najbardziej by się nadawały. Trochę inna sasanka. Żurawki widzę. Szczepione na pniu. Te rośliny nas nie interesują. Co my tu mamy? Małe świereczki. O proszę. Świerk Alberta Globe. Ładnie prowadzony w donicy. Mięciutki. Jest tutaj, widzę, filcowane, żeby nie tracił. O, tu proszę. Picea Pungus Marigold czy Marigold? Marigold. Czyli ładne złote końcówki świerka ozdobnego. O, podoba mi się. Cóż tu dalej jeszcze jest? O, proszę. Świerk wyprowadzony globoza. Zaszczepiony. Jak widzę do ogrodu. O, pięćdziesiąt pięć złotych, naprawdę dobra cena. Bardzo ładnie. Pierisy. Oczywiście widzę, że są różaneczniki. Łowce. Jest klasy świerk konika, odmianie Daisy White. piętnaście złotych to naprawdę promocyjna cena, widzę. Klasyczny świerk konika.
A co my tu mamy? Mamy. O, winorośle. Tylko jakiej odmiany tutaj te winorośle mamy? Ciemną, czerwoną. Wiśniowy ranni nie chcemy. Wiktoria, czy to jest? Vitis biała, to za mało. Muszę powiedzieć Wiktoria pięć. Zobaczmy, cóż to jeszcze oczywiście. Są, są oczywiście azalie japońskie. O! Jest dla tych, którym się znudził tradycyjny wygląd bzu i potrzebują, żeby lilak, czyli zwany bez, Syringa vulgaris, miał także kolorowe liścia. Proszę bardzo. Syringa vulgaris, lilak pospolity aucubifolia. Widać ładne, tutaj przebarwione, przebarwione liście dokładnie. Obok są tradycyjne lilaki. Także no, jak już macie biały, ciemny i fioletowy, to czas mieć teraz jeszcze dwóch o kolorowych liściach. Idźmy dalej. Któraż to jest półka? O Boże. Tutaj mamy szkółka Koblańscy to oferuje. Zobaczymy dalej, co my tu mamy. Lilaki miniaturowe. Hortensje dalej widzimy. Zobaczcie, hortensja, hortensja.
Mam dużo azali, tylko nie przywoziłem, bo tu jest duża konkurencja, to ja po prostu przywożę.
Proszę. O tak.
Tutaj nie ma tej odmiany.
Kilimanjaro Sunrise.
Pani, jeśli pani jest cierpliwa i to może gdzieś za dwa miesiące może już będzie. Albo poszukam, dam pani telefon i tak od czasu do czasu zadzwonić i dachownik.
Cóż to za roślina? Ciekawa, nie znam jej.
Rusza. No, może tam jeszcze gdzieś
Co to jest? No, Kilimanjaro Sunrise, Sunrise, dereń nie. Muszę zapytać, co to za roślina. Spodziewała mi się. To jest ciekawe. Zaraz sprawdzimy.
Butterfly. To jest butterfly. Tam też stoi ten butterfly. No.
To coś.
Słodki? Bo dziecko się pyta. Na pewno, na pewno jest jadalny.
Araucaria.
No ja wiem.
Dobrze, to mnie zaciekawiło. Dzień dobry, przepraszam, co to za drzewko jest?
To jest, proszę pana, kalina japońska.
Kalina japońska, a ale na zasadzie, ale owocująca ozdobnie, rozumiem. Bo to raczej niejadalne.
Nie, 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 nie jadalne.
<laughs> Niejadalne, no właśnie, bo podobne tak dałem się nabrać, że to wie pan, jak jakiś jak dereniowate albo coś w tym stylu.
Że chciałby pan pojeść tego? Nie, derenie mają dużo większe owoce.
Nie. Dobrze, no właśnie, dobrze. W jakiej cenie ma pan tą kalinę japońską?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. No to dobra cena. Na razie jeszcze nie, dzisiaj mam rower, nie mam jak się zabrać, ale jutro jeszcze też będę. Dobrze, dziękuję panu. No patrzcie. Rubus arcticor, wieloletnia roślina zadarniająca aromatyczne owoce, wymaga krzyżowania, krzyżowego zapylenia obok siebie. Ciekawe, nie znam. Tutaj borówka tarasowa, a to co właśnie? Rubus arcticus. Cóż to takiego? Jeżyna arktyczna.
A, to jest to.
Ojeju. Szok.
Zadarniająca, czyli taka niska.
Wieloletnia zadarniająca jest na zielone pokrywowa. No właśnie.
To tak wygląda teraz jak poziomka, nie, nie ten.
Macie kawałek, kawałek pola, na przykład pola i nie wykorzystać.
Żaneczniki o są. Magnolie. Tak jest. Piękne. Co my tu mamy? Znowu ręczniki. Proszę bardzo. Ogrodnictwo Magnolia. Sprzedaję tutaj. Można sobie przyjść zakupić. Jest o. Pięknie widzę prowadzona jabłoń. Klematisy oczywiście. Ze spółki, szkółki Klematis. Klematis. Co my tu mamy? Attila Amoroso. Oliwnik baldaszkowaty, tak jest. Ładnie już po kwitnieniu. Oliwnik do czterdzieści złotych. Róża. Co my tu mamy? Trawy balkonowe. Balkonowe. O, arbuzy. <laughs> Proszę. Ktoś wyhodował arbuza. Można sobie kupić. Całe, niecałe osiem złotych. To tanio. Idziemy dalej, zobaczmy. Bylinowe. Byliny, byliny. Wszystko, wszystko byliny na skalniaki do ogrodu. Co my? Języczka japońska. O, jest. To też. Hosty. Hosty, hosty. Irysy.
Jak ktoś nie wie, to pan tu ma, e, to, to musi czytać, a to nie trzeba, tylko wystarczy popatrzeć. Wystarczy popatrzeć. Pół tego straganu panu zebrała. <laughs> Dziękuję bardzo, miłego dnia życzę.
Bylinowy raj. Proszę, proszę. Bylinowy raj przychodzić i kupywać. O, proszę. No proszę, sadziec. Tam mi się podoba. Echinacea. Milkshake. Dobra nazwa, dokładnie. Kolor szejka z mlekiem. Szczaw ozdobny. A kto to nie widział? O. <laughs> Dobre. Jak jest szczaw, to czemu tylko ozdobny? Proszę. Szczaw ozdobny od bylinowego raju. Przypomina trochę buraczek. Rzeczywiście na zadarnianie może być ciekawe. Ale to kurde. Skoczony zostałem. Mhm. Łuki, tawułki. O, przejdziemy, to panu nie przeszkadzać. Hełchery, hełchery, żurawki, żurawki, żurawki. Gilenia, trifolia. Wow. Nie pachnie, szkoda. A to? Nawłoć, ale nie, nawłoć nie ma miejsca. Pelargonie. O, proszę bardzo. Można kupić kaktusy i sukulenty. Dzień dobry, można powąchać, czy pachnie z ciekawości? Czy nie pachnie? Piękna. Widzę, że trochę i muchołówek ma pan i trochę jakichś sukulentów ciekawych do sprzedaży.
No tak, jest tego, jest tego trochę, jak widać.
Jest jego jak najbardziej. Dziś przyznam się szczerze, oglądam, bo jestem rowerem, ale jutro muszę przyjść na zakupy, także to najbardziej. To co, odmiana żywego kamienia, bo tak...
Nie, nie, to jest akurat krasula. Nie pamiętam już dokładnie, jaka to jest odmiana, ale to taka właśnie miniaturka, jak widać.
Okej. No jak miniaturka, no.
Tro, troszkę podrośnie, ale to tak nie za wiele. Raczej Raczej właśnie taka miniaturka.
Niemalże czysta matematyka, jak idealnie ma poukładane liście. Ja się kręcę. No, ba nie, bardzo fajne takie do miniaturowego właśnie. Szukam inspiracji, żeby zrobić sobie w szklanym słoju właśnie jak te problemy są lasy, tylko że ja po prostu myślałbym o czymś takim, także no
Jak najbardziej można mieszać tutaj różne kombinacje.
jak najbardziej. Dobrze, dziękuję panu, nie przeszkadzam, to przyjdę sobie na zakupy.
Zapraszamy.
Dziękuję. No. Dobrze, idziemy teraz może na balkonowe, zobaczmy. Oj, oj, oj. Wow! Pomidory, proszę bardzo. Pomidorek piątka. Kwitnący. Przepuścimy. Idziemy tutaj. Gazanie. O! Pomysłowe, pomysłowe. Zbieram. Oczywiście surfinie w różnych odmianach i kolorach są. I petunie, przepraszam, surfinie i petunie. Idziemy dalej. Dziękuję. Krakusy. O. Krakusy. Idziemy dalej. No rewelacyjna. Zaraz ją nabędę.
Żeby je położyć na tym.
Idziemy tu dalej. Sandawilia, wilczomlecze. O, duży pomidorek już. Tak. A cóż. Malina niska. Lilie. Bandera. Pergola i zadaszenia tarasu. Firma Megawood. Heh. No, taka pergola na winorośl. Ładne, ładne. Domek na jurze kropka p l. Proszę. Zbliżymy, żeby było widać wyraźnie. Domek na jurze.
O, podłogi różnego rodzaju. A też tu ma widzę kaktusów, a kaktusów. Aura, malwa, liatra. Donice. To donice takie konkretne. Uuu. Idźmy sobie. Ha. No nie mogę. Ależ dorodne cytrusy. Ja. No, piękne. Cytryny i cytrusy. Tak, to aż, to aż wymaga osobnego zdjęcia. O proszę, można i coś zjeść. Wracamy do róży. Magnolia żółta. O tak. No, już wypachniała się. No, jak na żółtą to i tak nie, niezła cena, powiem panu szczerze. O, ta pięknie pachnie.
Ostatni, bo wszystkie wyciągłem z domu, jakie miałem.
Aha, no to tego sobie weźmiemy.
Mm. Mm. Pięknie pachnie. Ojejku, nic się nie stało, nic się nie stało.
Ten będzie czerwony. Ten będzie taki, no, tu, bo ma w środku troszeczkę jaśniejszy.
Narzędzia nie. Nie, nie interesuje. Cebulę. To. Skacz, gdzie.
To musi być.